Serdecznie, z tej strony Unlucky i witam was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Brawl Stars na moim kanale. I dzisiaj będziemy sobie otwierać te dwa megaboxy. Ja już tutaj tylko jeszcze sobie zrobię screena do miniaturki. Aha, nie działo mi, no dobra, dobra, jeszcze moment. Dobra, dziękuję bardzo, screenshot jest. I mamy dzisiaj zadanie 10 winów zrobić Piperką na solo, bo duo nie, bo duo grałem przed chwilą. I duo jest tak wkurzające, że to jest szok. Trafiłem 3 razy na teammateów idiotów. I co? I stwierdziłem, że kurde muszę sam zagrać, bo nie będę grał z tymi idiotami. Mógłbyś sobie odejść od tego Percubesa, Horusie, bo... Dobrze. Dobrze. <laughs> Tępić kurestwo. <laughs> Zarąbiście, mi się podoba, mi się podoba. Kurde, już kocham tego Mr. P. O kurde, macie Mortis. Siema Mortis. Ale kurde, mu 3 fast shot dałem, widzieliście to? Kurde, patrz co ja daję. Kurde, ta pamka już jest w dupie, patrz, patrz, ona się już boi podejść, ona się już boi. Pa, ona zauważyła, że ja mocny przeciwnik jestem, kurde, i ona się cyka już. Boże, co ja dałem temu Mortisowi, Jezu. Za tą akcję z Mortisa musicie zostawić łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Musicie. W ogóle. Siema, Mr. P. Pan Majster P. <laughs> Dobra, musimy zająć minimum czwarte miejsce, bo wtedy mi się to zalicza jako win, także myślę, że czwarte miejsce nie będzie trudno. Tak mi się wydaje. Już mamy szóste. Dobrze, to tak. Tutaj tak i tu tak. Uuu, ale dostał snajpa, kurde, nie no, za mocny, za mocny jest ten oponent dzisiaj, za mocny. I, ależ dostał bombuszkę od Eigbita, no niestety, trzecie miejsce. Ale kurde, co za snajp ja dzisiaj daję, Boże. Ja w ogóle jestem teraz, ostatnio jestem w takiej formie, to chyba przez te turnieje, co graliśmy z chłopakami, bo naprawdę jestem w tak zarąbistej formie, że to jest szok, nie? W takiej kurde jestem formie, że to jest niewyobrażalne. W ogóle to powiem wam jeszcze, że ja założyłem swoją drużynę e-sportową i w ogóle jeżeli chcielibyście dołączyć, to w opisie wam zostawiam Discorda mojego i tam proszę się ze mną skontaktować, jeżeli ktoś chciałby uczestniczyć w turniejach. Czaisz bardzo o co chodzi, nie? Na takiej zasadzie, bo jeden team już mam i mam no, na pewno jednego jeszcze członka mam do drugiej drużyny.
Szukam jeszcze dwóch, albo jednego, zależy, czy jeden chłopak mi odpisze, czy dołączy, czy nie. O, zróbmy to tak. No, także ten. No tak, żeby no minimum z 17 koła, albo 16, 16, no dobra, 15. I żeby miał trochę tych winów 3 na 3, nie? Bo to jednak, wiecie, jest turniej trójek, które są olbrzymie ważne. Ja tam nie uważam się za jakiegoś tam masterminda, jeżeli chodzi o trójki, bo nie gram trójek. Ale znaczy, bo nie, ogólnie w tym sezonie zrobiłem ponad 200 trójek, także jestem zadowolony. Jestem mega, mega zadowolony, szczerze powiedziawszy. Kurde, ta Bibi mi się nie podoba, bo ona bardzo fajnie unika moich strzałów. Kurde, jeszcze Pam jest na środku. Teraz boję się głupio wychylić, bo nie chcę zginąć. Ej, dostała tam w ogóle lol. Dobra. Tu jest cały czas Bibi po lewej. Cały czas jest ta Bibi i ta Bibi będzie mnie prześladować. Nie zginę? Nie, <laughs> to myślałem, że wleciałem w strefę już ogólnie tym skokiem. Ale na szczęście nie. No weź się z full fokusuj na tym Darylu może, co? Ale to są szmaty, ej. Jakie to są szmaty? No dobra. Myślę, że już możemy sobie otworzyć pierwszego megaboxa. No to otwórzmy tego darmowego, w którym będą tylko punkty do Gale'a. No kurde, szkoda. Ale aż 150 punktów do Gale'a, także myślę, że szybko pójdzie jego wymaksowanie. No i lecimy kolejną giereczkę na solo. W ogóle grałem sobie jeszcze parę gierek Piperką przed nagraniem tego odcineczka i powiem szczerze, tu już no Leon i Leon i o. I dwa Leony będą na blisko. Siema, dzięki za Cubesa, dzięki kumpel za Cubesa, naprawdę nie trzeba było. Dziękuję bardzo za Cubesa. I ten, no właśnie tak było. O kurde, no El Primo. Nie podoba mi się, że ten El Primo zbiera tyle Cubesów, bo on później będzie miał ultę i on skoczy na mnie. Także, no, tak plus minus. Ej, w ogóle czemu on awczy? Kurde, zabijamy go. No i zarąbiliście, mamy 4 power cubesy. Jeszcze zabiliśmy coś. W ogóle pierwszy raz chyba gram tak agresywnie na odcinku, mi się nawet wydaje. Bo ja nigdy tak nie grałem agresywnie na odcinku. O kurde, tam prawie dostał, no. Nie no kurde, jego movement to jest tragedia ogólnie, ale ja też trochę... Nie no, tutaj mogłem go ściągnąć, tutaj się przyznaję, że mogłem go ściągnąć w sumie. Kurde, w ciemno tak trochę teraz poszedłem.
Ależ co zrobił chłopak? Dostał 3 koła, on ma z 1000. Zdech. <laughs> Jezu, jakim jestem zajebistym graczem tego Brawl. Dobra, nic nie mówiłem. <laughs> No także ten. Ej, w sumie, jak ten Leon będzie miał niewidkę, to on może mnie podjechać. Mhm. Wyjdź, dziękuję bardzo. Dostał! <laughs> Wchodzi w niewidkę i dostał bombę akurat, to jest hit. No, widzę, że chłop ma moje szczęście, widzę, chłop ma moje szczęście. Kurde, w ogóle tam mi się, przez przypadek mi się palcem pojechało po ekranie i strzeliło mi. 100 HP, miło by było dokładnie, gdybyś go dojechała, Pampka. No dobra, Pamka, no nie przedłużaj, kurde, bo ja już chcę otworzyć megaboxa, może mi jakiś Star Power wypadnie albo gadżet. Nowa postać, ja bym się nie obraził, gdyby mi wyleciała nowa postać, wiecie? No, szybka gierka. Także nawet wina zrobiliśmy na odcinku, także sztosik. Jeszcze 5 gier, myślę, że to już sobie dogram poza materiałem, bo wyzwanie za 500, a jednak chciałbym zrobić. Także leci drugi megabox, w którym są tylko punkty do Gale'a. Ale bonus, czyli token doublery teraz, czy 200, czy 400? 200. No szczerze, nie było to jakieś zbytnio zajebiste losowanie. No niestety, no muszę to przyznać. Ale dobra, dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem oraz napiszcie jakiś fajny komentarz. Widzimy się w następnym odcinku, albo dzisiaj na live jeszcze. Siemanko.